My jako Koło Gospodyń Wiejskich postanowiłyśmy zająć się kuchnią taką tradycyjną, starodawną, szukać takich przepisów i wymyślać takie potrawy, którymi mogły się żywić nasze babcie, nasze prababcie, no i które przetrwały jeszcze w naszych wspomnieniach. Więc teraz mamy przed świętami przednówek tak zwany. To dawniej to nie było naprawdę co jeść na wsiach. Zostały ziemniaki, może kawałek słoniny, jakieś jajko i nic poza tym. Jedyne co rosło na polu to pokrzywa, bo ona zawsze sobie radzi najlepiej, jako chwast wyrasta <laughs> najpierwsza. Więc na pewno kiedyś panie gospodynie, żeby urozmaicić jadłospis, przecież ubogi o tej porze, prawda? To wymyśliłyśmy, że to będą takie pierogi wiosenne, takie wielkanocne. To są, jeszcze dokładnie podam wszystkie składniki. Pokrzywa podsmażona na masełku, na patelni z ząbkiem czosnku, ziemniaczki i gotowane jajka, wszystko pokrojone w kostkę, doprawione do smaku. Pierogi wielkanocne. To jak jest jajko, to już jest Wielkanoc. A tu jest pokrzywa i również przyrumieniona, podsmażona na maśle, na patelni, też z dwoma ząbkami czosnku. To też czosnek to jest zależnie od tego, jaka ilość, jak to lubi. Jeżeli to ma być delikatna potrawa, to delikatna. Zdrowo jest wtedy, kiedy jest mało soli, bo to jest, jeżeli mamy się żywić zdrowo, tak jak kiedyś nasze babcie, to na wszystkim oszczędzano. I życzymy smacznego.